Milena Rostkowska Galant, witam Państwa serdecznie. Dziś nad naszym krajem pofalowany, chłodny front atmosferyczny przynoszący intensywne miejscami opady deszczu. Ten front stopniowo będzie odsuwał się od naszego kraju. Jutro na krótki moment możemy liczyć na poprawę, a potem na zachodzie pojawi się już kolejna porcja deszczowych chmur. Sprawdźmy, jak to będzie prezentowało się nocą. No i tu, jak widać, sporo chmur we wschodniej części kraju. Te opady stopniowo będą zanikać, podobnie jeśli chodzi o burze w rejonie Zakopanego. Natomiast na Pomorzu także może padać i w rejonie Zielonej Góry. Wiatr słaby i umiarkowany, a nad ranem na ziemi łódzkiej pojawią się mgły. Powinno pojawić się tutaj zachmurzenie, ale to wyglądało, jakby wylała się właśnie ta wspomniana wcześniej mgła. Jeśli chodzi o to, co jutro, no to pogoda będzie się zmieniać. Coraz więcej chmur i opadów deszczu. Na wschodzie poranek pogodny, na południowym wschodzie tak zostanie do końca dnia. Na Podlasiu chmur przybędzie, ale tu bez opadów. Natomiast na wschodnim Mazowszu, ziemia kielecka, Suwalszczyzna, tu po południu dopiero deszczowe chmury. Pomorze, Kujawy, Wielkopolska, ziemia lubuska, Śląsk. Tu w ciągu dnia będzie przybywać chmur, pojawią się opady deszczu, a także burze. Burzom będzie towarzyszył silny, porywisty wiatr, a niewykluczone także intensywne opady deszczu oraz grad. Sprawdzamy kolejne dni. We wtorek na wschodzie mogą pojawić się burze, a na północnym zachodzie deszcz. Temperatura od osiemnastu do dwudziestu dwóch stopni. Uwaga, w tym dniu będzie dokuczał silny, porywisty wiatr. Środa z deszczem już w całym kraju. Na północnym wschodzie burze, a temperatura od siedemnastu do dziewiętnastu stopni. Co czeka nas w czwartek? Na południowym wschodzie piękna pogoda, ale im dalej na zachód, tym więcej chmur i tu spodziewamy się przelotnych opadów deszczu. Temperatura od dziewiętnastu do dwudziestu czterech stopni, a ciśnienie wzrośnie do tysiąca ośmiu hektopaskali. W piątek na północy deszczowe chmury, poza tym pięknie, słonecznie i ciepło, bo temperatura do dwudziestu sześciu stopni. Tylko na północnym wschodzie termometry wskażą nieco mniej niż dwadzieścia stopni. Sobota na północnym wschodzie jeszcze z niską temperaturą i opadami deszczu, ale poza tym pięknie,